Dzień dobry!
<laughs> No cześć.
No, przepraszaj ludzi.
No dobra, muszę was przeprosić za mój nieprofesjonalizm, jak to Marcin nazwał, ale to nie było z mojego lenistwa, to po prostu były problemy z kartą dźwiękową. A dzisiaj dla was przyszykowaliśmy taką małą wyprawę, bo już mi tu coś ciekawego znalazł.
Tak. I to w ogóle dostęp do tego jest epicki. Chodź, pokażę ci. Chodź.
Idę, idę.
Chodź.
Wezmę sobie tylko ptasie mleczko.
Chodź. Chodź. Nie jedz ciągle.
No, idę.
Ty ciągle tylko jesz. Dobra, uważaj, bo tu drabina jest po tej stronie.
<laughs> O, dobra, spoko. Boże, jaki dostęp.
Ale patrz, jaki byczy dół to jest.
Ty kopałeś to?
Widziałaś kiedyś taki byczy dół? No a co?
Wow!
Bo to było tak, że chciałem sobie zrobić zejście z domku, ale nie wiedziałem w ogóle, gdzie jest jakby granica i gdzie jest ziemia i podkopałem się pod ziemię. I to tak wyszło spontanicznie, ale zobacz, zobacz, jak fajnie tu jest. Zobacz, co tu jest, zobacz.
<laughs> Ej, a masz kilof?
O kurde.
Ja wzięłam tylko pochodnie, ale nie wzięłam kilofu.
Widziałem, że czegoś mi brakuje.
Wow! Nieźle, Marcin. W ogóle szacun dla ciebie za to, że <laughs> coś takiego w ogóle znalazłeś.
No nie, ale to czysty przypadek.
No. To może, Marcin, zrobimy cięcie i pójdziemy sobie po te, no.
Kilofy.
Właśnie.
Nie głupie, dobra.
No, nagrywam.
Okay.
Pająk. Biję go. A ty, Marcin, do mnie przybywaj. Ha, zabijam pająka.
Ja sunę po drabinie.
Jezu.
A! Spadłem. No nie.
<laughs> Ja się uchroniłam.
Uratowałem ci życie.
Ja sobie skopię trochę węgla, bo mi się przyda.
I weszli do ciemnej groty, nie obawiając się przeszkód czy ciemności i potworów wszelakich. Wiedzieli, że moc jest z nimi, ponieważ Nyczol kopał węgiel.
<laughs> To było piękne, Marcin.
Ale co ma węgiel do bezpieczeństwa? W ogóle nie wiem.
No bo patrz, ja wiem, bo z węgla robisz pochodnia, im więcej pochodni, im jaśniej, tym mniej potworów się respi. Logiczne, nie?
A, no dobra, to miało jakiś sens, okej.
Dobra, ja mam 40 pochodni aż.
Dobra, dalej nie lazłem i w ogóle nie wiedziałem, jak tu zejść, ale tam na dole jest chyba ciekawie, bo tam luwa jest. Widzisz luwę?
No to musimy zejść na dół.
Ale jak? Kaj.
Ja będę kopać pod sobą tutaj, bo widzę, że tutaj mi nic nie grozi póki co.
To ja właśnie idę do ciebie. Hop. Jestem w tobie.
A, Boże, o co chodzi? No właśnie, ja sobie myślę tutaj. Zapalę nam świateło.
A tutaj można skakać. Śmiało.
Gdzieś ty skoczyła? Bo ja się boję, że znowu będzie jak wtedy, gdy mnie strollowałaś.
<laughs> Nie, no nie.
Dobra.
Aż tak to nie. Ja tutaj robię nam most. Na tym
Ej, wodą możemy zejść po prostu, znaczy spłynąć.
No można, no to jest logiczne, nie?
Aha, ale ty tam zbieracz jesteś jeszcze.
Ja jestem zbieracz.
Nałogowy.
Tak.
Wręcz.
Nie, po prostu chcę mieć skarby. Chcę mieć jakieś...
Ej, to te robaki z czwartego odcinka. Kumasz to?
Tak. Boże, ty nawet pamiętasz z którego odcinka. Gratki, naprawdę.
Albo z piątego. Nie, tak walnąłem.
Ej, patrz, papa jaki snajper znowu.
Myślę. A masz łuk?
Yeah.
Kurde, ja chyba nie... A nie, czekaj, też.
Ale już nie mam więcej strzał.
No to ja go strzelę, patrz. Nie, oczywiście też nie mam strzału.
<laughs> No normalka. Kto by się wybrał w ogóle na wyprawę z łukiem i strzałami? No błagam cię.
No nie, sam łuk jest bardziej mainstreamowy, wręcz hipsterski.
No. <laughs> Dobra, skaczę na dół. Ryzyk.
Czekaj, nie skacz, tu koło ciebie jest to coś niebieskiego, to nie chcesz tego wykopać może?
A, no to lapis lazuli można kopać. Oczywiście, że tak. Będziemy mogli sobie zrobić potem wełnę niebieską.
Jakbym skoczył do lawy, to byłoby nie.
Dobra, skaczemy?
Do lawy?
Nie, tutaj.
A, tutaj to mogę.
Dobra, to ja sobie zjem przy okazji. Bo mi się życie nie zrespi.
Ciągle strasznie dużo jesz.
<laughs>
Ale...
Dobra. Idę tutaj.
O, uważaj, pajo jajo tam jest wodny. Zobacz.
Gdzie, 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 gdzie?
Tam, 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 tam. Już się czai. Widzisz go?
Widzę. Taki ładny niebieski.
On coś knuje. To jest pająk Joker.
Chodź, pajo jajo.
Zobacz, jak się uśmiecha. Boże, jakie to piękne.
A no?
Ale
<gasps> Prawie do lawy wskoczyłam. A no chodź, pająku.
on jakiś może pokojowy jest.
No.
Pacyfista.
Pacyfista. Idę tutaj.
Pająk. Gdzie ty poszłaś? Nie, nie zostawiaj mnie tu.
No.
Ja jestem nubem.
Idziesz, idziesz.
Idę, idę, idę.
O, znalazłam po prostu takie miejsce, ale zawsze żelazo mogę wykopać.
Śledzę cię. To ja będę ubezpieczał nasze te plecy.
Kopanie jest trochę nudne, no ale trudno, ludzie się w końcu mają odcinek, niech się cieszą z tego. Ja sama się cieszę, że w ogóle w końcu mogę coś nagrać.
No ja też się cieszę, bo już mi brakowało.
Bo już się martwiłam. A dzisiaj też mieliśmy jakieś problemy, ale ogarnęliśmy, bo my jesteśmy informatycy.
Bo to wszystko nie będę w ogóle reklamował żadnych programów, ale przez Hamachi.
<laughs> No właśnie, wszystko przez Hamachi. Najpierw <gasps> głupia karta dźwiękowa, później jakieś Hamachi, bez sensu w ogóle.
Złe Hamachi. No, no. Ale my nie damy rady. My nie damy rady.
Postaraliśmy się dla was. Special for... Nie wiem, dla you.
You.
No dobra, you.
Special for you.
Ja kleję wodę, bo ja lubię.
Słuchaj, a tu jest coś tego czerwonego tam, widzisz?
Gdzie? A no jest redstone.
To jest ten tak. Aha, to z tego się robi te bomby, tak?
Czerwony kamień.
Można?
No, no można. To znaczy nie bomby, bo nie TNT, ale prąd.
Jak to się nazywa?
Lądy się robi z tego. Ląd.
Dostanę się tam i skopię troszkę.
Dobrze.
Ptasie mleczko. Mam ochotę na mambę przez ciebie.
Aha, Nyczol.
Co?
Nyczol, bo my, żebyś tylko pamiętała, skąd przyszliśmy, nie? Bo...
No trudno, będziemy kopać nad sobą najwyżej.
No dobra.
Nieprofesjonalnie, ale... O, wiedziałam, że tam będzie lawa. Wiedziałam.
Aha, co do pieska i co do tego, jak się miał wabić, to niestety...
Diament!
<laughs> To niestety piesek nam spieprzył w las i nie ma psa.
Ja! Jezus, mam diamenty, a ty nie masz. Aha, ha, ha, ha.
Cię zepnę do lawy zaraz i co?
No.
Bożeś jest...
Jej.
Jak to się nazywa? Chciwość przez cię przemawia.
Jezu, tak dużo diamentów. Nie no, podzielę się z tobą, nie?
A po co mi to?
A no to dobrze, to się nie podzielę. Jak dla mnie to nawet lepiej.
Coś z tego robi. Z tego się robi diamentowe te.
Eku.
Diamentowe miecze. To po co mi to, jak ja dziabać normalnym mieczem mogę, a szczególnie mięsem lubię dziabać zombiaki.
<gasps> Boże, prawie wpadłam do lawy znowu! Nie lubię czegoś takiego, bo mnie taki dreszcz przychodzi przez całe ciało.
Ty to maniak jesteś.
Masakra jakaś.
Ale aż czuć ciepło od tej lawy. O.
Ja, ile węgla. Ej, weź zaklej ten.
Dobra, kupię węgiel.
O, no to kup. A ja zakleję dziurę, jak mi się uda. Wezmę se. A, jest gdzieś tutaj.
Węgiel, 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 węgiel.
Marcin może zaśpiewa. Wow!
O ty w mordę! Ja bym się zalał lawą.
<laughs>
Było blisko.
Dobra.
A tam masz ten czerwony, ale tam lawa jest i co teraz?
No nic, no trudno. A!
Gdzie idziemy teraz?
No ja sobie właśnie zakleiłam dziurę. Tutaj bym poszła.
<laughs>
<laughs> Ale ty, Marcin, jesteś kurczę zabawny czasem, naprawdę.
A kto mówi takie rzeczy? Ja powiedziałem? No.
Nie.
Ja się tylko chichram, bo po prostu lubię moje kopadełko, znaczy ten.
Podoba mi się już ta miejscówka, bo znalazłam 8. 8? Poczekajcie, zaraz zobaczę. 7 diamentów, no dobra, 7. Co według mnie jest i tak dużo.
To jest w ogóle nieograniczone możliwości tu są. A ciekawe, dlaczego mam pierwszy level. Dziwne.
He, bo cię pewnie zabił o coś.
No, a może. Nie, może, ale nie pamiętam. O Jezu, ten wybuchowy za tobą. A ty zielona menda. A masz, a masz, a masz, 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 masz. Gini, zdychaj, zdychaj. Patrz, nie chcę zdychać.
Wow.
Ale walczę z nim. O.
<laughs> Ty, Marcin, dobry jesteś.
No nie? Kurde. Obrońca sprawiedliwości.
Polepszyło ci się.
Chciałem go uderzyć kurczakiem, ale później będę to jadł i to tak niehigienicznie, nie?
Ja wezmę sobie złotko. No, dokładnie. Też tak sądzę.
O, exp, chodź tu. Muszę zbierać na w ogóle nową reputację.
O, będę mogła stół do czantowania zrobić, bo mam... No to właśnie, to. No kurczę, no. Beznadzieja.
Co ci się dzieje?
No denerwuje mnie to, że nie... No woda mnie denerwuje, no.
A, to byś się nadawała do średniowiecza.
Sorry.
Jeśli ktoś jest dobry z historii i wie, jak w średniowieczu traktowano mycie się w wodzie.
Ach. <gasps> No Boże, Marcin!
Ej, coś ty zrobiła? Czemuś mnie zamurowała? A czemu, Marcin? Dlaczego? Co ja ci zrobiłem?
<laughs> Nie wiem.
Katarzyno. Patrz, ile
No weź tą lawę zaklej. Masz jakiś cobblestone albo dirt.
wungiel kopię, to jest priorytet.
Mam żwir.
A tu jest ten, Iron.
<laughs>
<laughs> Co ci się dzieje?
No daj mi kamienia albo ziemię.
Dobra, już. Masz.
Albo zaklej jej.
Co mam zrobić? Tutaj? Hop.
No dobrze, tylko jeszcze tutaj. W dziurę. Bardzo dobrze, Marcin. O, wpadłam.
Dziękuję.
No to musisz mi tutaj jeszcze... A, coś nas sieka.
Ała!
A, dostałeś!
Ała! Co to było?
No, szkielet. Ale ja nie wiem w ogóle, skąd on się wziął.
No co?
Gdzie on jest?
Ale jak szkielet to ta strzała. Ja muszę tą strzałę, muszę zamurować tu lawę. Sorry. Ja chcę strzałę. No nie, już nie dorwę tej strzały chyba. Ała, ała, o w mordę, uciekaj, Nyczko! Szybko, szybko!
A co to jest?
Lawa mnie kopnęła.
<laughs>
Patrz, patrz, goni nas! Jezus, uciekaj! Uff, dobra, zatrzymała się.
Dobra. Weź, musimy trochę przykopać chyba. Weź tą wodę.
No nie, bo lawę wejść chyba.
O, ja wiem, co zrobię.
Co? Uważaj, bo ta lawa jest zdradziecka i w ogóle. Aha, tam jest ten ziomek. Czekaj, ja go zaciupię, ja będę bohaterem.
Jezu, on we mnie strzela.
No i dobra, ja cię uratuję. Ja to naprawię.
Ja muszę odejść, Boże, bo zaraz wpadnę do lawy, jak mnie szczeli znowu.
No głupi szkielet schował się koło lawy i teraz nie wezmę strzału przez niego. Tak bardzo chciałem postrzelać z łuku. O, strzała. Lol. No ale czemu nie mogę wziąć? No nieważne. Nie można wziąć strzały, to jest irytujące. A nie, mam strzały.
No.
A ja, o, Nyczolu, jak zrobić, jak chcesz strzelić i już naciągnęłaś strzałę, żeby nie strzelić jednak? A nie, to...
No to musisz strzelić przed siebie
Dobra.
i wtedy łapiesz z powrotem tą strzałę i koniec.
Ej, czekaj, bo gdzieś tam strzeliłem w twoją stronę i mi ją chyba zabrałaś. No to nic.
<laughs> Czekaj, zabrałam? Nie, nie zabrałam, nie zabrałam.
No to co z nią się stało? Jakie tu czary są?
No.
Dobra. Myślę, co mamy robić, bo chyba już wypadałoby kończyć, czy nie?
No tę część już zwiedziliśmy, to może udamy się do wylotu, a następnym razem tam w prawo pójdziemy.
No, w porządku.
Tylko że najpierw do domu trzeba się dostać. Ty pamiętasz drogę chyba, nie?
Tak, pamiętam, no.
No to prowadź, wodzu.
Tędy. Idziesz ze mną?
Tak, tak.
Ło. Haha, ładnie. No.
Teraz to jest taka zręcznościowa, jak w Assassin's Creed albo coś.
My... Tam na górę chyba będzie trzeba, coś mi się wydaje. No dobra, to może z tego miejsca się po prostu Ale ja fajnie wyglądam przy tobie, przy plepsie.
Śmiech.
Tylko taki nie ten, nieogolony wąsik mam, taki zarośnięta trochę jestem.
Bo ty jesteś parówą z wąsem.
No właśnie. No dobra, żegnamy się z wami. Teraz postaramy się nagrywać regularnie. Znowu.
A czekaj.
No.
Opa Gangnam Style. Nie, on nie tańczy tak fajnie, jak na koniu by jechał. Dobra.
Dobra. Pa, pa.
Pa, pa. Gangnam Style.
Patrzcie, co ja znowu znalazłam. No ja po prostu w to nie wierzę.
W ogóle to się pożegnaliśmy, a ty jesteś tak pazerna na te diamenty, że normalnie
Marcin, pokaż mi palcem osobę, która by nie poszła po diamenty, jakby je zobaczyła.
jakbym mógł wskazywać na to bym się wskazał.
<gasps> O Boże!
Ej, patrz, bo tu jest dziura z lawą. <laughs>
No właśnie, zaklej ją, proszę cię.
Dobra, już czekaj. A czemu ja to sobie zamrażam?
Nie, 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 zaklej ją. Dzięki. Weź zaklej w ogóle to. Tą wodę!
No i
Zakleił mi <laughs> diament.
zrobiłem coś głupiego. Czekaj.
No właśnie, teraz też tutaj gdzieś.
No, nie mogę, bo płynę wolno.
<laughs>
Wiesz, że nie umiem pływać.
Marcin, Marcin, czy ja mam cię zabić?
Co?
Dobra, nie udało ci się nie udał ci się trolling. O.
Gdzie ja to mam? Tutaj, nie?
Poczekaj, ja się dostanę do diaksów i skończy się.
O, chyba zakleiłem wodę. No, zakleiłem, ale jestem boski.
Jesteś.
Boski.
Boski oski.
Nosa, nosa.
A, wiedziałam, że tak będzie.
Nosa. A to podstępne diamenty. Uważaj, bo w lawę wpadniesz.
No wiem, ale nie udało im się. Znaczy mi. Dobra, to teraz już z 9 diamentami żegnamy się z wami. Pa, pa!
Pa, pa.